Ho, ho! W tym roku jestem w firmie MOTO-LEADER. Przyszłem ich odwiedzić z prezentami. Napisali do mnie ładny list. Wy też napiszcie ładny komentarz i tak samo dostaniecie jakiś upominek. Czy byłaś w tym roku grzeczna i uczciwie pracowałaś?
No pewnie. Dziękuję.
Sylwia, a ty pewnie do mnie list pisałaś, że taki prezent właśnie chciałaś.
Tak, jak najbardziej. Tak.
To dla ciebie.
Ja dziękuję.
I w następnym roku tak samo bądźcie spokojni i uczciwie pracujcie. Ho, ho, teraz tutaj mamy coś dla naszej dziewczynki.
A, dziękuję bardzo! Nie spodziewałam się.
Mam nadzieję, że w następnym roku tak samo się spotkamy.
No raczej, że tak, dziękuję bardzo.
Tylko nie zapomnij w następnym roku o liście.
Nie zapomnę na pewno. Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo. Też mam coś dla męskiego grona, naszych pracowników. Ho, ho. A to dla pana Waldka. Proszę.
O, dziękuję.
I mam nadzieję, że w następnym roku tak samo się odwiedzimy. Ho, ho, ho. A teraz prezent dla edytora w firmie MOTO-LEADER.
A, dziękuję bardzo.
I mam nadzieję, że następny rok tak samo będzie pracowity jak i ten.
Najlepszy jest Nemiroff.
Ja wiem o tym. Mikołaj sam to pije. Teraz jestem z pracownikami firmy MOTO-LEADER, którzy chcą wam złożyć życzenia.
W imieniu całej załogi firmy MOTO-LEADER chcieliśmy złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
I udanych zakupów w zbliżającym się roku.